Hej, Aleksandro, to twój dzień! Niech zniknie każdy cień. Muzyka głośniej gra, cały świat dla ciebie coś ma. Kolorowe światła lśnią i życzenia zewsząd tchną. Każdy dzisiaj tobie śle wszystko to, co dobre jest. Niech się spełnią twoje sny, bo królową jesteś ty. Aleksandra, hej, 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 z nami dzisiaj głośno śmiej, hej, hej, śmiej. Aleksandra, niech się kręci disco show. Aleksandra, hej, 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 cały parkiet dzisiaj twój. Aleks, śmiej. Aleksandra, to jest twój radosny bój. Uj. Zapomnijmy, co tam łza, niech melodia w sercu gra. Każdy krok i każdy gest dzisiaj najważniejszy jest. Niech ten rytm poniesie cię, bo ten dzień nie kończy się. Aleksandra, hej, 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 z nami dzisiaj głośno śmiej. Aleks, hej. Aleksandra, niech się kręci disco show. Aleksandra, hej, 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 cały parkiet dzisiaj twój. Aleks, śmiej. Aleksandra, to jest twój radosny bój. Aleksandra, sto lat żyj z nami dzisiaj. Tańcz i pij, to dla ciebie nuta ta.